I siemano, witamy wszystkich jak co weekend. Tym razem komplecik, mnie ostatnio długo nie było. Niestety trochę mi się plany pokrzyżowały, brak czasu. Dzisiaj akcja lasek. Dopóki jeszcze paprocie nie są wysokie, to można pochodzić, gdzieś tu pomachać. No i co? No, jesteśmy głodni. Głodni fantów. Do pierwszego sygnału. I mam pierwszy sygnał. Soczysta 64. Taka typowa na polmos, mógłbym rzec. Ale wyskakuje dosyć zielona patyna od jakiegoś sztućca chyba. Przynajmniej tak to wygląda. Chyba że się mylę. No taka zielonka fajna jest. Ale żadnych bić nie widzę albo jakichś znaków szczególnych. Poszukamy później. No i nie dała mi spokoju ta patyna tu zielona. Bo naprawdę to wygląda jak epoka brązu. Nie wiem, sztuciec. Wygląda mi to, znaczy tu w porozumieniu z internetami i tu szwagrem, jest bardziej zaawansowany, jak stary ciosek do obróbki drewna bądź kamienia. No, ta patyna jest naprawdę no, to niespotykana. Że przedmiot idzie do zabezpieczenia. Tabliczkę trzeba tutaj informacyjną też stworzyć. No i do worka. I do wysłania. Drugi sygnał taki sam, 66. I też kawałek sztućca. Chyba nóż będzie z tego co widać. No ale raczej PRL. Żadnych bić nie ma.
Hej, siemaneczko. Witam na wyprawie. Dzisiaj sobie ze szwagrem taki lasek robimy. Ustawienia moje dzisiaj na detektorze to tryb moneta, bez strojenia do gruntu. Relikt 3 i obecnie 17 kHz, czułość 90. No i zobaczymy, co skrywa ten lasek do pierwszego sygnału. To jest pierwsza łuseczka, sygnał sztywny 67 i lecimy dalej.
Taki tu zalążek depozytu się chyba trafił. No ale trzeba.
Ale to by się zgadzało, zobacz, na wprost stodoły, przy drodze.
U nas zawsze wszystko się zgadza, a polmosy wychodzą.
Ale kurwa, najważniejsze, że się zgadza.
No, no. Dobra, tutaj coś takiego mamy. Trzeba to podkopać.
No ale kurde, ciekawe. Ziemia widać nieruszana była. Na pewno długo to leży. Trzeba to podkopać, zobaczyć. No chyba mi się wypad tego roku szykuje. Oto ten depozyt, który tu kopię. Znaczy myślę, że to jest depozyt. Z tym dobrej myśli i nadziei.
Jak będzie mina?
No i wskakuje tutaj takie coś po niemiecku. Mam nadzieję, że to nie jest jakaś mina, tylko faktycznie gar. Zaraz gdzieś tu spróbujemy chociaż ze 2-3 słowa znaleźć w słowniku, żeby się nie okazało, że to będzie mój ostatni filmik. Otworzyłem to, nie jest to mina na szczęście i patrzcie, co wyskoczyło, trochę tu szmat. Przebadałeś to pinpointerem wszystko już?
Tak, to nic nie.
Stare szmaty jakieś. Ubranie, no i z tych ubrań taki rarytasik wyskoczył. Portfelik. Chwileczkę się przypnę tutaj. No jest, są emocje. A do końca myślałem, że to jakaś jednak mina będzie i puste gary, tak jak ja to mam w zwyczaju. No tu jednak się trafiło. Dobra. Patrzmy, co to jest. O.
Jest pieniądz?
Nie wiem, podwójne zapięcie. Pieniędzy nie ma w tym tutaj. W tym pierwszym. Ale może to coś innego jest. O. Nie, raczej to system zamykania.
Nie, to chyba, no.
Aż dziwne, że pusty. Po co ktoś tu miał chować pusty? Nie wiem, co dokładnie jest, nie będę tego ruszał za bardzo. Ale jakiś tu metal skorodowany, chyba ta sprężynka cała tutaj od systemu zamykania. No dalej, zobaczmy, co tam się kryje, bo tu kawał wiadra.
Dawaj, dawaj, bo tam jeszcze sporo towaru.
W początku jakieś ubrania czy szmatki wychodzą. A coś tam jeszcze jest. No to wyniki depozytu. Stare jakieś ubrania, obrusy, jakieś swetry. Nic tu nie piszczy. No może teraz to nic nie jest wartościowe, ale kiedyś coś to mogło być warte. Wydaje mi się, że pościel, bo trafiło się też parę guzików takich typowo do pościeli, jakichś plastikowych. O.
A po tym portfeliku pierwszym <laughs> się spodziewałem czegoś innego, ale depozyt jest depozyt, jaki by nie był. No takie krótkie podsumowanie. Praktycznie same takie prześcieradła. Jakiś sweterek, no i ten portfelik. Szkoda, że nic więcej. No ale depozyt jest depozyt.
No i mam takie coś, niestety w dwóch częściach. Sygnał stały 65, a wydaje mi się, że będzie to wskazówka do zegara. I sygnał 43, taki guziczek płaski, bez niczego. Stary na pewno. I następny stary guziczek, sygnał 63.
Kolejny ładny sygnał. Można powiedzieć stała 80. Zobaczmy. Stała 80 wykopane. O, to jest jakaś łuseczka. Jakaś potężna. No, ciekawostka. No? Kawał kalibra. Jakaś samolotowa.
No i mauzerek niestrzelony. Sztywny 57. Sztywny sygnał 56 i wyszedł kawałek srebrnej łyżeczki.
Jest bardzo ładny sygnał 86. Punktowy, taki malutki. Zobaczymy, co to. No i kawałek rurki miedzianej się trafił. Jeszcze z taśmą izolacyjną. Coś tu majstrował.
Będzie druga wskazówka do kompletu. No jesteśmy przy stanowisku flaka 7,5. Tam gdzieś w głąb lasu jeszcze są dwa albo trzy. Przeszukane miejsce, ale no tam widzę jeszcze jedno. W tamtym roku wyszedł mi tu medal, łuski i amunicja. Także szukamy.
Jest naparsteczek cały. O, prawie cały. Tutaj lekko coś mu się stało. No ale elegancki jest. Lubię naparstki.
No i proszę, kolejnej sztuczce. Cała łyżeczka.
Jest pierwszy pieniądz, jeden fenolek pruski. Jednak piąteczka.
I taki pocisk splaszczony. Kawałek guziczka. Z takim zdobieniem.
I guziczek stary. I 10 fenolków ze swastyką. Sygnał, nie wiem jaki. 79.
Pieniądz. 2 złote z 89. Pozdrawiamy.
No jest guziczek spory. Sygnał 69, sztywny. Tutaj jest płaski, ale sygnowany. Widać, jakieś napisy gotykiem wychodzą. Później się rozszyfruje. No i tym razem jeden fenolek pruski, ale zgnieciony w pół.
Oj, w końcu monetka, jeden fenik adolfowy.
No i następny sygnał to 3 fenolki pruskie. 6, 5 i guziczek stary.
O, jest strzał. Strzał dnia. Kawał srebra. Będzie tu jakieś zegarka. To jakieś bicia są. No ale jest sreberko. Drugie, elegancko. O. I kolejny raz jeden fenolek z 1940.
I taka wielka klamra stalowa.
I tym razem taki śliczny hak mundurowy. Z takim groszkiem tutaj. I taka opraweczka się trafiła.
Jest ładne 10 Ziko, 59 rok. Sygnał 56, sztywniutko. Jest mega. I sygnał 7,6 i PRL 20 groszy. Ładny sygnał 69. Mega duży kolcok.
I kolejny pieniądz. Jedyneczka. Z 40 chyba drugiego roku. No i kolejna jedynka. Mogłoby wskoczyć coś innego, jakaś marka srebrna. Nie same jedynki.
I taka mała klamereczka. Jakiegoś buta chyba.
O, jest strzał, klamra od paska się trafiła. <laughs> Kurde, elegancko. Zaraz ją doczyścimy, zobaczymy. No i taki fancior wyskakuje. Pierwsza moja w życiu klamra. Z Hitlerjugend. To się wytnie oczywiście, nie będziemy tu <laughs> propagować złych rzeczy. Ale jest elegancka.
I PRL-ek. 20 groszy. I następny 2 ziko.
Daj
Jest jeden fenolek.
szwajkę, daj ten ognia. Ja.
No i dzisiaj jestem królem PRL-u. Wszystkie tu wyciągnę.
No i <coughs> kolejna część klamry wyskoczyła. Tylko że to trochę inna niż tamtą, co znalazłem. A to będzie aluminiowa. Że trzeba gdzieś tu się pokręcić. Może tego więcej jest.
Patrzcie, jaki ładny kołamarz znalazłem. Cały. No i trafiłem na 20 kopiejek.
I kolejna część od zegarka. Tym razem nie srebrnego.
I jeden fenolek.
I podsumowanie dzisiejszego wypadu, który uważam za mega udany. Aż ciężko wybrać fant dnia. No dobra, zacznijmy od początku. Zaczęło się od tego cioska. Chyba tak to się odmienia. Znaczy patyna zielona, elegancka. O, później co wyskoczyło? Chyba ten sztuciec. Okazał się srebrny. Próba setka. Nie wiem, czy będzie widać. Zaraz wyostrzę. No, może na ziemi będzie lepiej. Jest setunia. Później co takiego wyszło? No, na polu pokrywka od zegarka, również sreberko. Eleganckie. Klamra z HJ. Tutaj część drugiej klamry wojskowej aluminiowej. To jakaś część od zegarka. Tutaj pamiątka taka z wakacji. Też coś opisane. Co dalej? PRL-ki, ptasia obrączka, amunicja amerykańska wystrzelona. Jakieś sztućce.
Hak mundurowy. To jeszcze z groszkiem. Trzecia Rzesza. No, jakieś takie przybory. No i oczywiście mój naparsteczek. Srebrny. Elegancki. 4 jedyneczki. Trzecia Rzesza. Jeden guziorek tylko. Mnóstwo śmieci. No i idziemy zobaczyć, co tam u szwagra słychać. Oj, muszę się jeszcze raz włączyć, bo zapomniałem o najważniejszym, o depozycie, który Rutus wyniuchał. Jaki by nie był, zawsze jest to depozyt. Można zobaczyć sobie, co ludzie chowali, co było dla nich cenne. Do następnego.
No i dobra, moje podsumowanko. Nieźle tutaj monetek wyskoczyło, nie tak obficie było u mnie jak u szwagra. Nakosił srebra. U mnie większość PRL-i, kilka fenoli, wskazówki od zegara, klamerka. To srebrne albo posrebrzane. Guziczki, mój fan dnia, guzik pruski kolejowy i śmieci, gruby złom. No i co, do następnej wyprawy. Narka.